Dzisiaj będę starała się zachęcić właśnie do tego, żeby mieć konto w Canvie. To jeszcze takie jedno pytanie, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Kto z Państwa ma założone konta uczniów w Canvie? Proszę się rozejrzeć. Mało. Mało będę dzisiaj zachęcać. Ponieważ jest, może właśnie dzisiaj będę chciała pokazać to narzędzie bardziej, przybliżyć, do czego możemy wykorzystać, a także jak możemy uczniów zaangażować, żeby właśnie byli kreatywni chociażby. No jeżeli starczy czasu, to jakieś takie praktyczne również wskazówki. I ponieważ jestem debiutantką, pozwoliłam sobie przygotować slajd taki <laughs> ze sobą, a tak troszeczkę takiej prywaty. Czy ktoś kojarzy szkolne inspiracje z internetu? A może ktoś brał udział w kwadransie z edukacją? Super, ostatnio nie było, ale postaram się wrócić do tego. Oprócz tego jestem oczywiście nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej. Od 7 lat prowadzę bloga Szkolne Inspiracje. Tworzę kursy i warsztaty online, a także jestem właśnie twórcą szablonów do Canvy. Czyli jak wejdziecie w bibliotekę Canvy, to możecie znaleźć również moje szablony. Jest ich jeszcze niewiele, bo jestem od niedawna tym kreatorem, ale już troszeczkę tych szablonów jest. I co to jest właściwie Canva? Canva oczywiście kojarzy nam się z projektowaniem graficznym. Ona posiada wiele takich narzędzi do edycji tekstu, do edycji obrazków, do edycji wideo, ale także ostatnio pojawiły się wspaniałe animacje, a także sztuczna inteligencja. Czyli mamy w Canvie również sztuczną inteligencję. A jeżeli mamy konto edukacyjne, mamy konto dla oświaty, to mamy same plusy, ponieważ mamy konto takie jak te osoby, które prowadzą biznes, które są w marketingu, muszą płacić prawie 50 zł miesięcznie, a nauczyciel ma w tej cenie, to znaczy nie, bez płacenia, ma tę funkcję, ma funkcję pro i jeszcze może zaprosić uczniów do współpracy. Dlatego też trochę mnie dziwi, że tak mało osób jeszcze tutaj z tego skorzystało.
I pamiętajmy właśnie, że ta wizualna komunikacja, było dzisiaj sporo o tym, rysowaliśmy. Nie musimy rysować na kartce papieru, możemy korzystać również właśnie z Canvy. Można też rysować zresztą w Canvie. A dodatkowo można w Canvie współpracować. O tym właśnie za chwilę też powiem. I jakie są zalety Canvy? Bo tych zalet na pewno jest sporo. Przede wszystkim możemy z niej korzystać nawet nie potrafiąc rysować, nie mając studiów graficznych, ponieważ jest łatwa w obsłudze, działa na zasadzie przeciągnij i upuść, czyli myszką przeciągamy elementy, a klawiaturą możemy edytować. Więc każdy, nawet małe dziecko, będzie potrafił z Canvy skorzystać. Poza tym możemy korzystać z dowolnego miejsca z dostępem do internetu. Z każdego narzędzia, to znaczy z każdego urządzenia, czyli możemy również korzystać z telefonu, są aplikacje na telefon. Każdy może nawet w kawiarni usiąść i sobie z Canvy skorzystać. Poza tym oszczędzamy czas. Tutaj przed chwilą Basia pokazywała piękne przykłady pracy z ortografią, a my to możemy zrobić w Canvie i mamy też nawet gotowe szablony. Od razu mi się skojarzyło. Po prostu kolejne slajdy, przy przewijaniu kolejnych slajdów od razu widziałam, ojej, ale przecież ja to mogę zrobić w Canvie. Prawie wszystko, tak naprawdę cała ta prezentacja, wszystkie te karty pracy z kolorową ortografią można by przygotować w Canvie, a może przygotuję takie szablony i może z nich skorzystacie i oszczędzicie czas. No i najważniejsze moim zdaniem, w Canvie można współpracować, czyli mogę stworzyć projekt grupowy, zaprosić uczniów do współpracy. Oczywiście niestety, o tym później powiem, uczniowie muszą mieć konto. Mogę zaprosić do współpracy i stworzyć projekt grupowy. Każdy uczeń ma swój wkład w ten projekt, a nauczyciel tylko kontroluje postępy. Ale mogę stworzyć projekt indywidualny, ale z tym samym zasobem narzędzi. Między innymi tutaj też z tą kolorową ortografią pasowało. Można stworzyć komiks, czyli nauczyciel przygotowuje zestaw narzędzi, zestaw jakichś na przykład ilustracji i z tych samych ilustracji każdy indywidualnie tworzy swój projekt, na przykład właśnie komiks. Poza tym możemy tworzyć projekty jednocześnie, czyli jest taka funkcja współdzielenia. Robimy prezentację i każdy uczeń jednocześnie na jednej prezentacji wstawia swoje własne pomysły. Możemy też na przykład komentować i oceniać w Canvie, czyli to też jest takie bardzo istotne, że Canva umożliwia komentowanie projektów.
Jest oczywiście też interaktywna, ale bardzo angażująca, dlatego że uczeń, jeżeli stworzy swój projekt, to ten projekt wygląda tak, jak widzi go w książce, jak widzi go w internecie, w social mediach, tak jak go gdzieś widzi na reklamach na przykład w mieście. Więc te projekty są piękne. Dlaczego? Bo on korzysta z gotowej biblioteki obrazków, zdjęć, wideo i może stworzyć piękne projekty bez żadnego wysiłku. I słuchajcie, mi się wydaje, że to po prostu jest niemożliwe, żeby jeszcze korzystać z Painta. Przecież Paint się nie przyda do niczego w życiu. Natomiast jeżeli my od klasy pierwszej nawet zaczniemy pracować z uczniami w Canvie, to on skorzysta z tego w starszych klasach, nie będzie miał problemu z przygotowaniem prezentacji, z przygotowaniem plakatu, a również będzie mógł korzystać w życiu dorosłym. No to jest oczywiste. Canva w tej chwili ma ponad 100 milionów użytkowników. Rozrasta się w tempie błyskawicznym i posiada cały dział właśnie tylko poświęcony edukacji. I nie jest to tak jak w innych programach, na przykład w Genially, jeżeli chcemy korzystać z funkcji Pro, musimy wykupić abonament. Tutaj w Canvie tego nie ma, a już zaczyna pomalutku właśnie dodawać takie fajne funkcje, które możemy wykorzystać w edukacji. Poza tym Canva ma wiele formatów. To nie jest tylko prezentacja. Jak już wspomniałam, to Genially, no to w Genially mamy tylko prezentację. Natomiast w Canvie możemy pobierać zarówno obrazki, możemy w formacie JPG, PNG, możemy pobrać PDF, możemy działać online, możemy drukować, możemy nawet drukować, stworzyć kubki, tak? Projekty kubków, projekty koszulek. No, naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Poza tym możemy projekty udostępniać w różny sposób. Tylko do oglądania, albo do edycji, albo jako szablon. To znaczy, że nie zepsuje nam ktoś naszej pracy. Wysyłamy jako szablon i każdy może na bazie tego szablonu stworzyć swoją własną pracę. No i tak jak już mówiłam wcześniej, nie musimy za to płacić. Ale no, trzeba wykonać trud zgłoszenia po prostu do Canvy. Wiem, że niektórzy wiele razy to robili, ale uparte osoby, nawet wczoraj rozmawialiśmy, 7 razy udało się. Warto próbować i nie poddawać się.
No i teraz tutaj z Canvą na pewno możemy indywidualizować pracę, ponieważ tworząc jakąś kartę pracy chociażby, możemy ją tak zmodyfikować, że każdy uczeń będzie w łatwy sposób i szybki zmodyfikować, żeby każdy uczeń mógł z niej skorzystać. Poza tym też możemy wybierać sobie szablony do naszego zespołu klasowego. Czy są wady? No wady zawsze są. To nie jest tak, że każde narzędzie będzie nam się podobało. No to jest niemożliwe. Starałam się znaleźć te wady. No i tak sobie pomyślałam, że dla mnie jako nauczyciela największa wada to jest to, zwłaszcza w edukacji wczesnoszkolnej, że trzeba założyć konta uczniom. To jest największa wada. Ale myślę, że jeżeli to przejdziemy i poprosimy rodziców o tego maila i założymy już te konta w klasie pierwszej, no to potem będzie już tylko łatwiej. No tak, link można dać, ale tak, jest na przykład jest zintegrowany z Teamsami i z Classroom. Tak, to wtedy, ale te konta są założone w Teamsach. No tak, czyli to nie ma tak, że bez konta zadziała, ale jeżeli tak, ale można przez link, wtedy tak, ale no musi być to konto założone w jakiś sposób. Ja na przykład miałam takich uczniów, którzy nie założyli sobie konta w Teamsach i nie mogli skorzystać. Więc dlatego mówię, że to jest jednak wada, którą można przeskoczyć, oczywiście, którą można przeskoczyć. No bo właśnie uczestnik musi być gdzieś tam zalogowany i właśnie musi mieć to konto. Poza tym jeszcze nie ma w Canvie czegoś takiego, że mamy jakiś taki dziennik lekcyjny, nazwijmy to w cudzysłowie, gdzie możemy przypisywać kolejne projekty uczniom czy jakimś grupom uczniów, ale ja mam takie wrażenie, że to się będzie rozwijało, że właśnie warto zainwestować w Canvę, warto zainwestować w te konta, bo myślę, że lada dzień powstaną takie możliwości. No i jeszcze słuchajcie, na przykład jeżeli chcielibyśmy tworzyć dokument tekstowy, nie ma sprawdzania automatycznego tekstu. Mi to trochę przeszkadza, bo ja już się tak przerzuciłam na Canvę, że mnie to bardzo męczy, ale nie dlatego, że nie umiem pisać ortograficznie, bo nie mam z ortografią problemów, tylko że często piszę szybko i gdzieś tam to o, wiecie, no gdzieś tam ucieknie. Sama się łapię, że coraz częściej mi to jakoś gdzieś tam wyskakuje. Niestety Canva tego nie sprawdzi. Ale za to ja i tak będę powtarzać, inspiruję nauczycieli, angażuję uczniów i naprawdę jest coraz więcej zwolenników Canvy. No i teraz otwieramy sobie konto na takie edukonto, tak, i od razu Canva nam podszeptuje, co możemy zrobić, tak? Czyli mamy mnóstwo szablonów edukacyjnych, ale nie musimy wchodzić w te szablony, możemy po prostu wpisywać to, czego potrzebujemy. Czyli jeżeli wpiszemy gdzieś tam w lupkę no nie wiem, wiosna, tak, albo na przykład Dzień Ziemi. Nie musimy wpisywać po angielsku, wierzcie mi, świetnie działa tłumaczenie. To na pewno wyskoczą nam różne propozycje, ale wyskoczą w różnych formatach. Jeżeli więc chcemy dany format, powiedzmy chcemy karty pracy, to wówczas niestety, no znaczy nie niestety, jeżeli chcemy karty pracy, to musimy wejść w karty pracy i wtedy dostaniemy właśnie taką możliwość wyszukania tylko kart pracy. I teraz ja wcale nie jestem zwolennikiem kart pracy, tylko pod hasłem karty pracy, kiedyś arkusze się to nazywało, ostatnio zmieniło się tłumaczenie, bardzo się z tego cieszę, to pod tym hasłem arkusze znajdziemy bingo, znajdziemy gry matematyczne. Nie wszystkie są, a prawie <laughs> wcale nie ma w języku polskim. Ja tutaj wybrałam swoje szablony po prostu. Ale słuchajcie, jest tłumacz, już za chwilę jeszcze pokażę, jest tłumacz. No i niestety jeszcze taka wada Canvy, nie mamy generatora krzyżówek, nie mamy generatora bingo w Canvie, nie mamy generatora labiryntów, chociaż labirynty w Canvie pobrać możemy. Ale jeżeli znamy generatory, szybciutko sobie generujemy i wklejamy Ctrl-C, Ctrl-V, wklejamy do Canvy, układamy sobie, zmniejszamy, żeby łatwiej było wydrukować. Dlatego też no, myślę, że tutaj to też jest takie fajne. Ale szukajcie też właśnie tych anglojęzycznych, bo łatwo jest je przetłumaczyć. Takie karty pracy możemy stworzyć do kodowania, ale też do robotów. Możemy sobie drukować elementy, strzałki, pola, obrazki. Ja na przykład tworzyłam takie właśnie materiały do pociągu Intelino. I tworzyłam sobie właśnie na przykład budynki stacji kolejowej albo takie karty ortograficzne z jakimiś kolorowymi okienkami, bo nie wiem, czy ktoś z Państwa kiedyś z Intelino pracował. To jest taki pociąg, który kodujemy i on się zatrzymuje, cofa. Widzę, że nie bardzo, nie znamy Intelino. Bardzo fajna, bardzo fajna pomoc, którą też właśnie możemy wykorzystać. No i oczywiście dekoracje. Ja po prostu jestem zadziwiona, jak w grupach nauczycielskich widzę, czy ktoś ma napis Wielkanoc na przykład. Po prostu ja jak to widzę, to się cała gotuję. Po prostu się cała gotuję. Są gotowe napisy w Canvie, które wystarczy podmienić litery i na przykład wkleić zajączka. No i co, mamy napis? Mamy. No po co płacić te 3 zł czy te 5 zł, bo to różnie tam, te ceny różne są, czasami 10 zł trzeba zapłacić. Jeżeli możemy to zrobić za darmo i przecież możemy wziąć nawet szablon angielski i robimy klik, klik, wstawiamy literkę polską, I mamy gotowy napis. Mamy też plansze inne różnego typu. A jeżeli na przykład chcemy zrobić coś z uczniami, na przykład zasady klasowe. Wiadomo, wszyscy tu na pewno na inspiracjach wiedzą, że nie dajemy dzieciom gotowych zasad, tak? Ale w Canvie możemy zrobić to na bieżąco, tak? Czyli dzieci proponują, nie zapisujemy na szarym papierze. Ja tak robiłam 30 lat temu, zapisywałam na szarym papierze. Teraz mogę sobie usiąść do biurka i wpisać na oczach dzieci, bo widzą to na tablicy interaktywnej, i wpisuję na gotowy szablon. Tylko trzeba się jakby tego myślenia kanwowego troszeczkę właśnie nauczyć. Pod hasłem fiszki to też nie są takie fiszki, które sobie wyobrażamy do nauki języka, tylko to są różnego rodzaju materiały, na przykład memo tam znajdziemy, znajdziemy tam tabliczkę mnożenia, jakieś znaczki, naklejki i tak dalej. Dalej oczywiście dyplomy. Ja tutaj nie będę tego omawiać, tylko pokazuję, jakie są możliwości. Tablo. Tutaj to tablo, które widzicie, możemy sobie przygotować na koniec roku szkolnego i akurat Canva nie zawsze zatwierdza takie szablony, które jest trudno edytować. No, może trudno tak w cudzysłowie, ale znajdziecie na moim profilu, podam na koniec. Wystarczy tylko zdjęcia pobrać dzieci i przeciągnij, upuść i one się zaciągną w miejsca tych zdjęć, które są tutaj. Zaproszenia, ogłoszenia, plakaty, odznaki, też klik, klik robimy, podmieniamy tylko napisy, plany lekcji możemy przygotować, zresztą wszystko to znacie. Ale najfajniejsze są prezentacje. Prezentacje są interaktywne i możemy tutaj też stworzyć prezentację, quizy. Na przykład też, jeżeli to jest angielska wersja, to miałam to właśnie pokazać. Mamy wersję tłumacza od niedawna, nie wiem, czy zauważyliście. Można tłumaczyć już tekst. Teraz nie wiem, czy się uda. Mamy też różnego rodzaju gry, ale coś widzę, że to nie jest interaktywnie chyba, bo jednak, ale spróbuję. Mamy w Canvie taką możliwość, nie, jednak nie działa, ale w kwadransie z edukacją pokazywałam. Może jeszcze kiedyś pokażę. Możemy naciskać litery na klawiaturze i na przykład pojawi nam się kurtyna, tak? Albo pojawi się konfetti, albo pojawi się na przykład Chciałam, widzicie, nie udało się. Także mamy tych możliwości, jeśli chodzi o prezentację, bardzo dużo.
I najfajniejsza witryna internetowa. W Canvie możemy mieć jedną bezpłatną domenę i tutaj mamy właśnie możliwość albo przesuwać, albo możemy kliknąć na pasek menu i przesuwa nas do danej strony i tworzymy bloga. I to jest tak proste jak każdy projekt, jak zwykła prezentacja. Widzę, że tutaj nie zdążę, filmy oczywiście, tak, również. I co możemy z uczniami projektować, no to wiadomo. Tutaj już nie będę tego tak dokładnie omawiać, bo to to samo, ale bardziej bym chciała zwrócić uwagę na to, które te szablony angażują. Najbardziej, na przykład możemy skorzystać z burzy mózgów, tak? I też normalnie robimy to gdzieś na tablicy czy na papierze, a tutaj wyświetlamy gotowy szablon i możemy wspólnie z uczniami naraz, dzieci siedzą przy komputerach nawet i mogą wpisywać lub wpisuje nauczyciel. Bardzo fajna jest tablica whiteboard, nie wiem czy wiecie, to jest nieskończona powierzchnia. Ona ma nieskończoną powierzchnię. Można sobie przygotować scenariusz lekcji, czyli będzie prezentacja, potem w prawo przesuwamy się, na przykład jest kolejna prezentacja albo burza mózgów. I jest teraz możliwość od niedawna, że jak dzieci na przykład albo w ogóle uczestnicy dodają karteczki, to się na dole wyświetla imię i nazwisko. Tak? Czyli na przykład, bo to jest stary, stary szablon. Wklejamy karteczkę gdzieś tam z boku i mamy imię i nazwisko. Tak jak mówiłam, mówiłam o tym projekcie, tak? Więc nie będę powtarzać. Wspólny zasób narzędzi, a jeden projekt. I dalej tak samo możemy właśnie taki storyboard w ten sam sposób stworzyć. I teraz tutaj zobaczcie, mamy takie dodatkowe narzędzia. Widzieliście tę animację, tak? To jest ta nowość, czyli mogę rysować sobie ścieżkę, tak? Mogę sobie rysować ścieżkę. Poza tym uczeń może rysować i zapisać to jako obrazek. Można tworzyć postaci w takim kreatorze postaci, można się nagrywać. No i jest ta sztuczna inteligencja. I uwaga, czyli ten tekst na obrazek polega na tym, że na przykład wpisuję czerwone jabłko na talerzu i wyświetlają się 4 obrazki, sztuczna inteligencja generuje gotowe obrazki. Ale od niedawna już jest w każdym projekcie taka sztuczna inteligencja jak chat GPT, czyli zadajemy jakieś pytanie. Ja na przykład zapytałam, jakie są zalety Canvy i miałam co innego przygotowane i trochę poprawiłam. Trochę mi podpowiedziało. I na koniec pracujcie zespołowo, tak? Ja miałam tych wskazówek podać więcej niż tutaj jest, ale no już ograniczę się. Załóżcie konta i próbujcie, bo naprawdę Canva, ponieważ jestem w zespole Canvy, więc wiem, że bardzo stawiają na edukację. I wkrótce myślę, że będą różne ciekawe nowinki. No i zachęcam do wykorzystywania szablonów gier i zabaw, ponieważ w tym miesiącu będzie wysyp tych szablonów, bo jest takie wyzwanie dla kreatorów, więc na pewno będzie ich dużo.
No i na koniec, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące Canvy, to tutaj macie mój adres mailowy kontakt@szkolneinspiracje.pl, również adres bloga na dole i to jest mój profil kreatora. Więc jeżeli ktoś chciałby wejść, zapraszam do polubienia, do obserwowania, tak, to się tam obserwuje. I mam nadzieję, że właśnie po tym spotkaniu więcej osób podejmie trud założenia kont uczniowskich, bo to nie jest takie trudne. Tutaj panie właśnie mówiły, jeżeli macie Classroom lub macie Teamsy, to być może to odbędzie się bezboleśnie. I dziękuję serdecznie.